Dziś zabieram Was na odcinek, w którym zdradzę triki, co zrobić, żeby dalie pięknie rosły i jak je skutecznie posadzić w ogrodzie. Zapraszam. Dalie są jednymi z piękniejszych kwiatów ogrodowych. Jest tyle odmian tych kwiatów, że można je wybrać dla siebie i wydaje mi się, że jeżeli ktoś jeszcze nie lubi dalii, to tylko dlatego, że nie znalazł swojej ulubionej odmiany. To są kwiaty słońca. Piękne, duże, potrafią być też malutkie, fantastycznie komponują się w bukietach i jeżeli dobrze o nie zadbamy, kwitną już pod koniec czerwca aż do pierwszych przymrozków. Fantastyczne na rabatach, fantastyczne do bukietów, jak również fantastyczne do ogródka kwiatów ciętych. Na pewno słyszeliście o czymś takim jak pędzenie dalii. Pędzenie dalii jest takim przyspieszeniem dalii do tego, żeby szybciej kwitły. Natomiast jest już trochę na to za późno, więc dziś chcę Wam powiedzieć o tym, co zrobić, jeżeli nie przyspieszyliście swoich dalii. Przyspieszanie dalii robimy około 6 do 8 tygodni przed ostatnim przymrozkiem. Natomiast mamy już początek maja, w zasadzie zaraz będzie można dalie podpędzone sadzić do gruntu i te dalie, których nie podpędziliście również. Dlatego dzisiaj Wam opowiem trochę o karpach i o tym, co robimy, żeby bez podpędzenia dalie również świetnie kwitły. Ale nim przejdziemy dalej, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podoba ten odcinek. No i cóż, wesprzyjcie mnie w komentarzach. Karpy dalii są różne. Są większe, są mniejsze. Dużo zależy od tego, ile taka dalia była w glebie i w jakiej glebie, ale też od tego, jakiej była odmiany. Dzisiaj przygotowałam dla Was kilka karp, które już sobie tutaj moczę, jak również lekko podpędzoną małą kiełbaskę dalii. Zobaczcie, dalia, chociaż rośnie w dużej karpie, ona nie potrzebuje całej karpy do wzrostu pędów. Wystarczy jej taka jedna właśnie tuberka, ja na to mówię też kiełbaska, ponieważ popatrzcie, jak to wygląda. Ona ma całe swoje ciało. I teraz ta część to jest jej ciało, ta część to jest jej szyjka, a tu jest najważniejsza część, czyli jej główka. I w tej główce mamy oczka. Zobaczcie, jak taka malutka po prostu główeczka, jak dużo oczek potrafi wypuszczać. Tu już widzę kolejne wychodzące oczka. Jeden pęd już jest bardzo duży, a jeden już szykuje się do startu. Korzenie oczywiście też pięknie wyszły. I z takiej jednej kiełbaski wyrośnie nam piękna, duża karpa, a w sezonie rozrośnie się tak, że potrafi osiągnąć nawet takie rozmiary. Na pewno zauważyliście, że moje karpy są teraz w wodzie. Ja zawsze przed posadzeniem moczę swoje karpy, ale ile moczymy te karpy, zależy od tego, jak karpa wygląda.
Jeżeli Wasza karpa jest bardzo jędrna, ma fajnie napiętą skórkę, ona jest już dobrze napita, więc namoczenie możemy zrobić nawet na godzinę, maksymalnie dwie i takie karpy lepiej w wodzie nie przetrzymywać, bo później ona może nam gnić. Natomiast jeżeli się okaże, że zimowaliście karpy i coś poszło nie tak, to namoczenie nawet do 8 godzin może spowodować, że ta karpa odżyje, fajnie napije się wody i później super ruszy. Tak czy inaczej, zawsze chociaż godzinne namoczenie spowoduje, że karpa szybciej puści pędy. Tak naprawdę nie potrzeba nie wiadomo czego do posadzenia dalii, ale musimy znać odpowiednie stanowisko, ponieważ to kwiaty słońca potrzebują minimum 6 godzin i uwierzcie mi, jeżeli będą mieć 8 godzin, będą o wiele lepiej kwitnąć. Natomiast bardzo ważne jest, żeby to nie było palące słońce, żeby stanowisko było osłonięte od wiatru, dzięki czemu te dalie nie będą się łamać, gdy już wyrosną na potężne rośliny. Natomiast bardzo ważna jest żyzna gleba. Jeżeli nie mamy takiej, możemy sobie pomóc i do sadzenia użyć na przykład keramzyt, oczywiście również kompost, jak również obornik granulowany. Jeżeli gleba nie jest żyzna, nie jest przepuszczalna, jest na przykład gliniasta, to zbytnio może się utrzymywać woda wokół karp i karpa zamiast świetnie rosnąć, będzie miała zastój wody i będzie gnić. No dobra, to przejdziemy teraz do sadzenia, tylko przygotujcie kilka rzeczy. Na swoim ogrodzie mam przygotowany ogródek na kwiaty cięte i tam już jest zaściółkowane bardzo mocno kompostem, jest fajna, żyzna gleba, dlatego nie muszę zbytnio jej wzbogacać. Jednak, jeżeli nie macie takiego miejsca, możecie do dołka dodać lekko keramzytu, możecie dodać również mączki bazaltowej. Mączka bazaltowa świetnie wpływa na próchnicę w glebie, świetnie też wpływa, żeby trochę chronić dalie przed ślimakami, no i super użyźnia glebę. Dobrze jest też dodać trochę obornika granulowanego, ale nie przesadzajcie z nawożeniem, zwłaszcza azotowym. Unikajcie zbytnio nawozów mineralnych, chyba że naprawdę macie taką glebę, że zbadaliście i widzicie, że ona potrzebuje więcej różnych składników. Raczej pokuście się o nawozy wieloskładnikowe do roślin kwitnących, bo jeżeli za dużo azotu dodacie, to wasza dalia wyrośnie piękna, ogromna, z dużą ilością fantastycznych liści i z bardzo małą ilością kwiatów. Jesteśmy w moim ogródku kwiatów ciętych. W jednym z odcinków Murator Ogroduje mówiłam Wam, że zrobiłam mały eksperyment z daliami. Dla tych, którzy jeszcze nie mieli dalii w ogrodzie, musicie wiedzieć, że na jesień dalie trzeba wykopać, ponieważ one zwykle nie przeżywają w Polsce zimy. No i wtedy zimujemy je u siebie w garażu, piwnicy, tam gdzie mamy odpowiednie miejsce na takie zimowanie. Natomiast ja trochę się zagapiłam, stwierdziłam, że dobra, przeeksperymentuję i zostawiłam swoje dalie w gruncie. No i teraz Wam chcę pokazać, co z tego wyszło, nim przejdziemy do sadzenia moich karp.
Moje dalie już mi się zdarzało zostawić na zimę na rabatach z powodu zapomnienia, a później mnie zaskakiwały, ponieważ szłam sobie przez rabatę i ona wyrastała jako piękny kwiat. Natomiast w ogrodzie kwiatów ściętych jest trochę łatwiej, ponieważ mam wszystkie dalie pooznaczane, więc zawsze je wykopywałam. W tym roku, ponieważ tego nie zrobiłam, pokażę Wam właśnie efekty tego mojego eksperymentu. Zobaczcie, wykopałam tutaj jedną z dalii. Powinna być teraz taką wielką karpą albo powinna całkowicie zgnić. Stała się tu jedna rzecz. Została tak zwana bulwa wiodąca, albo można nawet powiedzieć karpa, kiełbaska wiodąca. Ta karpa powinna mieć teraz tutaj więcej dookoła pozostałych kiełbasek, natomiast okazuje się, że one zgniły i został mi po prostu taki mocny, starczy kikucik. Czy z niego coś wyrośnie? Raczej nie, bo można też zobaczyć, że tu nie ma miękkich oczek, raczej jest to bardzo taki twardy korzeń, tylko po prostu on nie zgnił, ale korzenie puszcza. Myślę, że w celach eksperymentalnych nawet to zostawię w gruncie, ale przy innych odmianach wygląda to zupełnie inaczej. Mam odmianę, na przykład Arabian Night, która całkowicie zgniła, więc nie ma co Wam pokazywać, ale tu jest odmiana, którą przy wykopywaniu mi się już cała rozdzieliła i zobaczcie, ona tutaj już puszcza pędy i myślę, że tutaj też będzie te pędy puszczać. Tu możecie zobaczyć właśnie takie bulwy większe, wiodące. Można je ucinać, jeżeli na przykład taką karpę chcecie wykopać i zobaczyć, czy ona przeżyła, a jeżeli nie chcecie wykopywać, to po prostu obserwujecie, czy pędy będą wyrastać, ponieważ zaraz Wam pokażę, na niektórych już wyrastają w gruncie i wiem, że świetnie w tym roku zakwitną i nie muszę wsadzać nowych. Pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Niestety dalie lubią ślimaki, dlatego mówię, że mączka bazaltowa jest fajnym rozwiązaniem. To mam tylko wykopaną dalię, a tu w ziemi już mi się ślimak ukrył. Przygotowałam dla Was taką mieszankę i proponuję, żebyście Wy też taką mieszankę sobie przygotowali przed sadzeniem dalii, bo to ułatwi sadzenie. Tu jest po prostu mączka bazaltowa, kompost i obornik granulowany i wystarczy po prostu to wszystko razem wymieszać i użyć do naszego dołka. Zawsze się śmieję, że naprawdę dalie są takimi kwiatami dla kobiet, bo one nie lubią głębokiego sadzenia, więc otwór do posadzenia dalii jest bardzo płytki. Dalie wkopujemy na około 2 cm. One lubią czuć to słoneczko na swoim ciałku i to jest właśnie fajna rzecz, bo raz, że nie musimy się zbytnio gimnastykować, dwa, naprawdę to pomaga im w pięknym rozkwicie.
Mój dołek już przygotowany jest dosyć płytki. Teraz pozostaje mi tylko ułożyć tutaj dalię. Jeżeli nie macie takiej karpy pełnej, tylko właśnie taką pojedynczą kiełbaskę, możecie śmiało ją ułożyć poziomo. Ona się fajnie później rozrośnie i wypełni jak taki pajączek właśnie tą część. A teraz wystarczy tylko przysypać ziemią. I zobaczcie, to przysypanie jest naprawdę bardzo delikatne. Dalia będzie mogła odczuwać ciepło słońca i będzie mogła pięknie wzrastać. Pamiętajcie o tym, żeby swoje dalie posadzić dopiero po 15 maja, czyli po tak zwanym święcie zimnych ogrodników, zimnej Zośce, ponieważ wtedy jest najmniejsze ryzyko przymrozków, a jeżeli zrobicie to wcześniej i przyszłyby przymrozki, to wasze dalie po prostu zostałyby totalnie ścięte i nic by z nich nie było. Gdy wasze dalie puszczą piękne pędy, poczekajcie, aż urosną na około 25 do 30 cm i wtedy zetnijcie je o połowę. To sprawi, że dalia pięknie się rozkrzewi, puści jeszcze więcej pędów i będzie bardziej obficie kwitnąć. No i kolejny trik. Nie zapomnijcie o ścinaniu kwiatów do bukietów. Dalia jest tak cudownym kwiatem, że im więcej ją ścinacie do bukietów, tym ona jeszcze bardziej kwitnie, bo nie zawiązuje nasion, więc macie cały czas cudowne kwiaty, no i piękne bukiety. Nie zapomnijcie podlać swoich dalii po posadzeniu. No i cóż, dzisiaj już kończymy, ale jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze ulubione odmiany dalii. Piszcie koniecznie w komentarzu i widzimy się w kolejnym odcinku Murator Ogroduje.